Kochani moi, bardzo się cieszę, że rozpoczęliśmy pracę właśnie przygotowujące w pustelni Świętego Charbela tu we Florencji koło Iłży kaplica dla, na chwałę Boga Ojca, która będzie poświęcona piętnastego sierpnia, jak Bóg może. Jeśli ktoś z Was pragnie wesprzeć również koszta przygotowania, to bardzo Wam dziękuję. I tutaj będą msze święte na chwałę Boga Ojca. Możecie przyjeżdżać, dlatego możecie wesprzeć, kto zechce, tę pracę pod podanym kontem właśnie na końcu tego, tego właśnie filmu. Cari fratelli e sorelle, e qui nell'eremo di San Charbel stiamo preparando la cappella per Dio Onnipotente. La benedizione di questa cappella sarà quindici agosto prossimo, a Ferragosto direi, ma molto importante per Dio Padre Onnipotente. Di, eh, alla fine di questo filmato vedrete anche possibilità, eh, il conto corrente, qualcosa, se qualcuno vorrebbe aiutarmi di preparare questa cappella. Vi ringrazio e vi benedico subito tutti. Eh, onoriamo Dio Onnipotente, Padre, Figlio, Spirito Santo, per quella benedizione. Więc nieustannie również i eh, oddajmy cześć Bogu Ojcu, Bogu w trzech osobach, Syn Boży, Duch Święty, Pater, Filius et Spirito Santo. Amen. Grazie. Właśnie dobrze. Proszę.